Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dekoracja jest myląca. Po prostu Wam pokazałem, że mam blisterki, które w niedługiej przyszłości będę otwierał, bo dziś wracamy wreszcie. O i chyba chłopak sobie napisał 2G przez przypadek, chociaż może teraz znowu zmienił ksywkę. Enguluuu przysłał mi przesyłeczkę. Ostatnio jak zobaczył, że trafiłem sobie legendę w update'cie 2012-13 Champions League, to mówił, że jak zawsze jego marzeniem jest jak najwięcej takich kart mieć. No i ja mówiłem, no miałby się listę powtórek, bla bla bla, moglibyśmy się wymienić, żeby szybko i w ogóle. No i on powiedział mi, dobra, dobra, nie chce mi się tego robić, wyślę ci coś i jak ci się spodoba, to się dogadamy, a jak nie, to nie. Więc doszłem do wniosku, no przecież mogę w razie czego wysłać z powrotem. Zobaczymy, co tu ciekawego jest. Mam nadzieję, że będę mógł mu odesłać z powrotem coś dużego tutaj jest. Odesłać mu z powrotem jednak legendę. Wow, jakie fajne. Emma Maskoczyn. Ale czad. I ślibe BVB. Co, gdzie ja to kładę? Co to jest? Maskotka BVB. Co to kurczę jest? Ale fajne. I tutaj mamy, aha, jeszcze się przykleiła karta Cutting Edge, Nicky Butt, jest to Futera. Manchester United. To są te karty z lat 90., proszę bardzo. Jeszcze bliżej. 1999. Ha! No to coś mi się wydaje, że tutaj mogą być przeróżne różności. Zobaczmy, co to jest, bo to mnie bardzo ciekawi. Ciekawi. Ble, ble. Może jednak nożyczkami, żeby nie zepsuć. Co to jest? To może być jakaś pocztówka, kartka. W każdym razie... No nie. O, po prostu coś takiego. Takie kolekcjonerskie coś. 2005, 225 cm. <laughs> Parametry maskotki. Świetne. Dobra, zaczyna się bardzo miło i bardzo oryginalnie, trzeba przyznać. Zobaczmy, co tutaj... Atakuje mnie moja ozdoba. Zobaczmy, co tutaj ciekawego się wysypie. Jest tego troszkę. Okej. Różne edycje miały być i będą. Tutaj mamy coś fajnego. Tutaj mamy, proszę bardzo, Match Attaxy. O, <laughs> haha, Neymarek. Neymara zobaczyć zawsze miło. Dobra, kładziemy go tu. Mamy też star Playera Mesuta Ozila. O proszę, mamy też kluczowego zawodnika Bartłomiej Pawłowski. To jest mój brak, także fantastycznie. Yeah! Tego się w sumie spodziewałem, na to byliśmy umówieni, że to będzie część przesyłki. Logo Argentyny nie miałem i już mam jeden brak mniej, fantastycznie. I mamy też coś, co mnie bardzo cieszy, a co Was może zainteresuje. Mamy NBA Hoops. Chwilunia. NBA Hoops, karty bazowe.
Takich jeszcze nie mam i właśnie mówił mi, że mogę takie dostać. Stephen Curry, Tony Parker, Shabazz Muhammad, Jimmy Butler z Chicago Bulls, zdecydowanie moja ulubiona drużyna, chociaż teraz nie tak dobra jak kiedyś. Jason Terry, Josh Smith. Tutaj mamy coś. Jaka fajna! Board members. To chyba chodzi o serial o najlepszych zbierających? Board tablica? Tak, tak. Miał 20 GR, gdzie miał double-double. Dobra, fantastyczna karta, podoba mi się. I mamy jeszcze do tego specjalne, bardziej specjalne karty. Luc Mbah a Moute, tego kolesia w ogóle nie kojarzę. Tutaj sobie to położymy. Mamy Archie Goodwina i mamy też Tyshona Price'a. Fajne, fajne karty. Właśnie tak ostatnio się zastanawiałem, czy może bym nie zaczął sobie z powrotem zbierać karty NBA. Oczywiście nie kosztem piłkarskich, ale chodzi o to też, żeby troszkę urozmaicenia wprowadzić, ileż można te same serie tłuc. Cóż to jest? O, jaka fajna! Pierwsza taka moja. Ha! Przezroczysta karta z Bundesligi. Philip Dames albo Dames, nie wiem. Tutaj mamy jakieś okienko. Świetne! Nie jest to coś, czego nie widziałem, bo już były takie na przykład chyba w Euro, ale pierwszy raz coś takiego trzymam. Fajny, fajny plasticzek. Świetna karta. Bardzo Ci dziękuję, Enguluuu. Z tej karty naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony. No i chyba Ci będę musiał wysłać jednak tą legendę. Tutaj mamy jakieś boisko, to jest oczywiście do gry karcianej i mamy też troszkę bazówek. Mamy Götze, fantastycznie. Hajrowicza, Mecha. O, match winner, fajna karta. Czekajcie, tam jeszcze jest jakaś specjalna, to ją schowamy. Schowane w środku, żeby się nie zniszczyły. Naprawdę, naprawdę bardzo zacna karta, podoba mi się. Jest połysk, odbijam się, hello. Ale też jest, co ważne, nie są to takie stonowane kolory. Różni się bardzo od kart na przykład Panini. Bardzo fajna karta. Jinsu Kim. Tutaj mamy jeszcze Nordtveita, Mitrowicza i na koniec mamy, proszę, Paderborn SC Klub Kartę. Który to jest w ogóle sezon? Nie piszę. Karta 253. Może gdzieś tutaj bym to znalazł. Który to sezon?
Czy ja jestem ślepy, czy po prostu nie widzę? Nie, nie widzę. No nic, muszę się dopytać Enguluuu. W każdym razie mnóstwo kart mi wysłał. No mnóstwo to może nie mnóstwo, ale mega różnorodne. Bardzo się cieszę. I na koniec mamy <laughs> na koniec mamy jeszcze Neymarka. Świetna sprawa, fantastyczny Topmaster. Naprawdę jeden z najładniej wyglądających. No po prostu szkoda człowieka, że tak mu się przydarzyło podczas mistrzostw. Kto to wie, jakby wyglądał ten niesławny mecz, gdyby on w nim występował, mogłoby być troszkę inaczej. Może i by nie wygrali, ale na pewno by takich batów nie zebrali. Dobrze, Enguluuu, kciuki do góry dla ciebie. Fantastyczna sprawa. Cieszę się z wszystkich tych kart, z tej ciekawostki. Również położę sobie gdzieś na jakiejś wystawce. Kiedyś muszę sobie jakąś gablotkę zrobić, żeby mieć gdzie te ciekawsze eksponaty muzealne postawić. <laughs> Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam do kolejnych produkcji. Dzięki Enguluuu za przesyłkę. Kartę Ci wrzucę i wyślę przy najbliższej okazji. Trzymajcie się wszyscy. Pa!